Na program zaprasza www.kulturatarnow.pl. Tarnowski kalendarz wydarzeń kulturalnych.
Nie znam w ogóle pytań, ale na pewno nie będzie jednego pytania. Ono się może pojawić w przyszłym roku. W którym roku wstrzymano ruch pojazdów samochodowych na placu Kazimierza Wielkiego?
Witamy Państwa w kolejnym odcinku ZVAMI Kulturalnie. Z ekipą tego programu jeszcze w sali lustrzanej nie byliśmy, no ale czekaliśmy na ten właściwy moment. Właściwy moment jest właśnie dzisiaj, ponieważ dzisiaj tutaj odbywa się czwarty wielki test wiedzy o Tarnowie. A ze mną Maria Zawada-Bilik, przewodnicząca jury. Witaj Mario, dzień dobry.
Witaj Moniko, witam Państwa bardzo serdecznie. Cieszę się bardzo i wielki szacun dla Ciebie, Moniko, że zdecydowałeś się wziąć udział w teście, w którym pytania są i bardzo łatwe, i bardzo trudne.
No właśnie, już o stopniu trudności co nieco zostało powiedziane. Rzeczywiście niektóre pytania dla osób, które interesują się pewną tematyką, no bardzo proste, ale inne bardzo skomplikowane, z bardzo wąskich specjalizacji czy obszarów życia społeczno-politycznego, historycznego miasta Tarnowa. Ale powiedzmy od początku, to jest czwarty test wiedzy o Tarnowie. To jest wydarzenie, które służy czemu?
Obecność kilkudziesięciu osób, ponad 70 osób w każdej edycji świadczy o tym, że ludzie potrzebują takiej formy rywalizacji, bo popatrz, za zawody sportowe są puchary, medale, wszyscy mówią o tym głośno i dużo emocji. Za jakieś inne osiągnięcia tak. A za intelekt, za wiedzę, za szacunek do miejsca, w którym się mieszka, żyje, pracuje lub też przebywa, to już jakoś tak może mniej.
W związku z tym przyszło nam do głowy, że jest taka potrzeba, żeby ludzi zacząć wiązać z miejscem zamieszkania, z historią. Miasto jest wyjątkowe, tych kart historii jest tak wiele, że nie ma problemu z wymyślaniem pytań do edycji, a tych pytań naprawdę trzeba przygotować dużo. Poza tym pula nagród 15 tysięcy, to też świadczy o szacunku do osób, które odważyły się, przygotowały. I teraz po prostu przychodzi chwila prawdy, żeby sprawdzić, co się umie, ale też, żeby, jak ja to mówię, pobyć w dobrym towarzystwie, bo liczba młodzieży z trzeciego liceum, pierwszego liceum, drugiego, szkoły Szczepanika, 16 LO, aktywne szkoły są aktywne wszędzie, ale też mamy radnych, mamy dziennikarzy, mamy liderów opinii publicznej, służby mundurowe. Spotykamy się tutaj, żeby trochę popatrzeć na siebie, trochę się podenerwować, trochę porywalizować, a poza tym potem sięgnąć do tego testu i zadać sobie pytanie albo poszukać, bo tego nie wiedziałem. Na to pytanie czwarte nie wiedziałem, a o co to chodzi z tym? Więc to takie też rozbudzenie zainteresowania miastem. Myślę, że Tarnów zasługuje na to, a tarnowianie również, żeby mieli taką formę rywalizacji, żeby można było zgarnąć kasę za to, jeśli się o mieście wie dużo.
Ta forma rywalizacji niektórym bardzo przypada do gustu, przypadła, bo są stali bywalcy testu, którzy po raz czwarty mierzą się z pytaniami dotyczącymi Tarnowa.
Są. Wiedząc, że nie są to niektóre łatwe pytania i tym bardziej cieszę się bardzo i bardzo dziękuję z góry za to, że jesteście Państwo z nami tutaj w tym momencie, bo bez uczestników test nie miałby sensu, a jeżeli jest taka liczba chętnych, to znaczy, że należy to robić, że trzeba to robić i myślę, że inne miasta powinny się na nas wzorować.
Powiedzmy o autorach pytań.
100 pytań do pierwszego etapu, ale zanim o tych pytaniach muszę powiedzieć jednym zdaniem. Testu nie byłoby, gdyby nie nasi partnerzy, którzy ufundowali nagrody finansowe. Są to spółki miejskie, czyli to jest też takie poczucie pewnego obowiązku w stosunku do tych, którym spółki nasze świadczą usługi, czyli takiego szacunku dla mieszkańców. Mamy coś dla was, chcemy coś ufundować, chcemy się włączyć w to. To jest PUK, to jest MPEC, to jest TBS i to jest MPK. Mówię skrótami, ale chyba wszyscy doskonale je znamy. I teraz do pytań. Tych pytań jest o wiele więcej, bo 100 pytań do pierwszego testu, tego pierwszego etapu. Przygotowuje się ich więcej, żeby potem eliminować, czy aby się nie pokrywają, czy nie Czy nie były w poprzednich edycjach, bo kilka osób przygotowuje testy. A potem drugi etap zestawów co najmniej 20 i trzeci etap. Więc tak, Janusz Kozioł.
Kto za tym stoi, Mario?
Tak, za tym stoją fantastyczni ludzie. Co roku nie są to te same osoby, ale mamy takie osoby, które są z nami też od pierwszego testu. Piotr Filip, znawca tej nowszej historii Tarnowa, ale XX wiek, XXI. Paweł Juśko, doktor Paweł Juśko, znawca spraw wojskowych, pułkowych, ale też sokolnictwa i różnych spraw z tym związanych. Także pani Lucyna Biedratowicz, dyrektor Wydziału Komunikacji Społecznej, sprawy, które dotyczą miasta współczesnego, bo ono też żyje, ono się dzieje. I pan Janusz Kozioł, zastępca dyrektora Muzeum Okręgowego w Tarnowie, niektórzy mówią specjalista od pytań o kulturze, o historii Żydów tarnowskich, to też, ale też znawca historii naszego miasta, która jest no, i zawiła, i ciekawa.
Czego życzyć w takim razie uczestnikom? Bo już chyba jakby samo uczestnictwo jest jakąś frajdą.
To jest nie tylko frajda, to jest wielkie zwycięstwo, to jest odwaga, to jest szacunek do samego siebie. Tutaj mieszkam, żyję lub pracuję, uczę się, utożsamiam się z tym miejscem, bo jestem jego częścią. A jeśli jestem, to wypełniam to miasto swoją osobą i chcę wiedzieć.
A skoro tak, to chcę wiedzieć więcej.
Tak, to jest fantastyczne.
Mhm.
Bardzo, bardzo dziękuję za to, że tyle mamy ludzi, którzy mimo jakiejś tam wątpliwości, czy dobrze wypadnę, czy nie, idą z nurtem, wchodzą do tej głębokiej wody i myślę, że to jest najpiękniejsze, bo historia mówi o tych, którym nie jest wszystko jedno. A na tej sali, zapewniam cię, to są właśnie te osoby, którym nie jest wszystko jedno, gdzie żyją, co robią, w jakim mieście, jaki ono ma kształt i chcą mieć wpływ na to, co tutaj się dzieje.
Znać Tarnów od podszewki, tego życzymy wszystkim, którzy przymierzają się już teraz, bo myślę, że są tacy, którzy szykują się merytorycznie, przygotowują się do piątego, to będzie chyba taki jubileusz.
Moniko, wiesz, jakie to jest przyjemne uczucie, kiedy mamy sygnał z naszej miejskiej biblioteki. Nie ma, wszystko o Tarnowie wypożyczone.
Czyli jednak prace przygotowawcze były szerokim strumieniem prowadzone.
Tak, ale to jest fantastyczna rzecz. Rozbudzić zainteresowanie, wywołać emocje. Oczywiście jeszcze dużo pracy przed nami i myślę, że kolejne edycje będziemy się starać, żeby wypracować. I regulamin jest elastyczny i może pula nagród będzie większa, co by nam się marzyło, ale za to, co już do tej pory było, bardzo, bardzo dziękujemy wszystkim.
Po pierwszej części testu wszyscy uczestnicy wyszli na rozmowę i na wymianę zdań o stopniu trudności i o tym, które pytania były rzeczywiście bardzo zaskakujące, a które były banalnie proste. Czy takie banalnie proste pytania były? Zapytam o to teraz kwiat młodzieży tarnowskiej, bo tutaj z nami dzisiaj przedstawiciele pierwszego liceum, przedstawicielki właściwie pierwszego liceum ogólnokształcącego, to dziewczęta i chłopcy z trzeciego LO w Tarnowie. Dziewczyny, wiem, że po raz pierwszy brałyście udział w teście. Jak wrażenia po tej pierwszej części?
Uważam, że było to dosyć trudne, ale w sumie można było brać na logikę i jakby no to się niektóre pytania brało się tak jakby z wiedzy takiej ogólnej, jak na przykład było zapytanie o tego piłkarza na przykład. Ogólnie trudno było się przygotować do tego konkursu, ponieważ było mało źródeł według mnie. Na internecie nie wszystko było napisane, a właśnie książek też nie zawsze wszyscy mają.
Zresztą obszar bardzo szeroki, bo to jest no, bardzo, bardzo zamierzchła historia Tarnowa i czasy współczesne, i polityka, i sztuka, i społeczne warunki bytowania na przestrzeni wieków, więc naprawdę spektrum wiedzy bardzo szerokie.
No tak.
Czy były pytania, na które na przykład na 100% znałyście odpowiedź?
Na pewno było kilka takich pytań, które po prostu były łatwiejsze, ale uważam, że test ogólnie był dość trudny, ponieważ zakres materiału był ogólnie z współczesnej historii Tarnowa. No ale wydaje mi się, że jest to takie przeżycie godne polecenia i każdy może wziąć udział, więc polecamy.
Zupełnie inna historia związana z adrenaliną i z nerwami niż w szkole przeżywacie, prawda?
Tak, tak. Oj, tak, tak.
Tu jest trochę swobodniej mimo wszystko, tak mi się wydaje.
Tak.
Dobrze, dziewczęta opisują swoje wrażenia jako debiutantki w Wielkim Teście Wiedzy o Tarnowie. No ale mamy weteranów, przedstawicieli trzeciego liceum ogólnokształcącego. Tutaj panowie właśnie z trzeciego LO, Kacper i Wojtek. Wiem, że już po raz któryś. Kacper, ty po raz który bierzesz udział w teście?
Po raz trzeci.
I jak wrażenia z dzisiejszego pierwszego etapu?
Był łatwiejszy niż w tamtym roku, ale trudniejszy niż na przykład 2 lata temu. Dużo było pytań, które sprawiły mi trudność na temat współczesnej kultury, różnych tam koncertów, wydarzeń, które odbywają się w Tarnowie. A tak to na niektóre pytania logicznie można było dojść. Były też takie, które jak ktoś od początku żyje w Tarnowie, to powinien wiedzieć.
Czyli można powiedzieć prawie, że bułka z masłem. Sprawdźmy, czy to była bułka z masłem dla prawdziwego weterana wielkiego testu o Tarnowie. Wojtku, ty od samego początku zmagasz się z tymi pytaniami dotyczącymi Tarnowa. Coś było w tym roku, co cię zaskoczyło? Jakiś obszar wiedzy, który był totalną jakąś niespodzianką dla ciebie?
No właśnie było dużo pytań odnośnie współczesności, odnośnie inwestycji, jakichś wydarzeń, które się działy dość, dość niedawno. I tak naprawdę też właśnie ciężko było się też przygotować, bo trzeba jednak śledzić wydarzenia na bieżąco.
Mhm.
Trzeba wiedzieć, co się w mieście dzieje, trzeba się na bieżąco interesować. Było oczywiście dużo pytań, które można było oczywiście dojść do nich.
Mhm.
Były niektóre pytania, które były dość proste. Natomiast też oczywiście były takie, które naprawdę sprawiły trudność, myślę, wielu uczestnikom.
Słuchajcie, a jak mielibyście poradzić osobom, które na przykład zechcą w przyszłym roku, w piątej edycji wziąć udział, no to jaki jest taki elementarz podstawowy, jeżeli chodzi o przygotowanie? No bo wiemy, że na pewno niektórzy przyszli tu z czystej ciekawości, po prostu z taką wiedzą, jaką mieli, bez szczególnych przygotowań, ale jest też sporo takich poważnych graczy, którzy rzeczywiście rzetelnie przygotowują się do tego testu. Wojtku, co jest lekturą przez ciebie polecaną?
To znaczy, jak zacząłem się interesować parę lat temu tak bardziej Tarnowem, to właśnie taką pierwszą książką, którą czytałem, to był Mój Tarnów Antoniego Sypka. I bardzo ciekawa książka, tak bardzo barwnie opisująca Tarnów, ulice, wszystkie miejsca. I ona była takim jakby wprowadzeniem. Natomiast szczegóły, takie detale, daty, które właśnie się pojawiły w tym teście, no to bardziej już jednak trzeba szukać źródeł typu Encyklopedia Tarnowa, gdzie też jednak można dużo znaleźć.
Mhm.
Różne publikacje, które też były na liście i myślę, że jakby trzeba po prostu być na bieżąco.
Co komu przyjdzie do głowy?
Tak.
Dobrze, słuchajcie, a teraz jakbyś miał rozstrzygnąć, czy takim podstawowym źródłem wiedzy o Tarnowie jest życie codzienne tu i teraz, internet, czy jednak biblioteka?
Według mnie takie życie codzienne nam dostarcza najwięcej informacji, ponieważ właśnie tak jak kolega wcześniej wspomniał, było dużo rzeczy z takich niedawnych lat. Na przykład były pytania o kilka festiwali, które ostatnio się odbywały. O piłkarza było pytanie. No i w sumie to myślę, że raczej można by się też dużo dowiedzieć z książek różnych.
Dobrze, ostatnie pytanie do was, bo widzę, że oczekujecie na efekt tego pierwszego etapu i też pewno jesteście w nerwach, nie chcę was za bardzo zatrzymywać.
Ogólnie polecacie, jesteście panowie też pierwszy raz, bierzecie udział w tym teście. Polecacie taką przygodę? Czy to było fajne dla was przeżycie?
Oczywiście polecamy, jest to sposób, żeby sprawdzić swoją wiedzę o Tarnowie, poszerzyć ją w pewnym stopniu, oczywiście żeby zainteresować się czy to książkami, czy to chociażby życiem takim kulturalnym Tarnowa.
No również jak kolega powiedział, oczywiście możemy z tego po prostu coś wynieść ciekawego. Co wiedzieliśmy, po prostu zaznaczyliśmy w odpowiedziach, czego nie wiedzieliśmy, mogliśmy się po prostu nauczyć. No i jest to na pewno ciekawa lekcja, która pozwala nam dowiedzieć się czegoś ciekawego o Tarnowie, jak już kolega wspomniał. No i oczywiście polecamy wszystkim w następnym roku wziąć udział w tym konkursie.
Pytanie trzecie. Organizacja samorządów miejskich powołana do opracowania wspólnego stanowiska wobec rządu i do promocji miast członkowskich w Polsce i za granicą, do której należy Tarnów od 1993 roku, nazywa się A. Civitas Renaissance, B. Związek Miast Polskich, czy może C. Związek Wyszehradzki? B. No to chyba miło nam poinformować, że po raz pierwszy trzy odpowiedzi prawidłowe, 15 punktów.
Sporo emocji dzisiejszego popołudnia, no i wieczoru już właściwie. No i mamy kolejny raz laureatem Wielkiego Testu o Tarnowie został pan Jacek Litwin. Wielkie gratulacje.
Dziękuję bardzo.
Kolejny raz, panie Jacku, bo to na 4 testy, w których pan brał udział, trzecie pańskie zwycięstwo.
Tak, znaczy tego zeszłorocznego, tak, no nie uwzględniam jako taki pełny test wiedzy o Tarnowie, to był jednak wycinek historii od autonomii galicyjskiej do 1939 roku, więc to był częściowy i wyszło to słabo, po prostu w zeszłym roku brałem udział z poczucia obowiązku, ale i tak udało się być w dziesiątce w zeszłym roku.
Mhm. Jest pan człowiekiem zatem, chyba mogę powiedzieć, który wie bardzo dużo o Tarnowie, bo gdybym powiedziała wszystko, byłoby to przeszarżowanie troszeczkę, ale bardzo dużo. I wie pan też, jest pan też człowiekiem, który wie bardzo dużo o wielkich testach o Tarnowie. <laughs> Zatem zapytam, jak tegoroczny czwarty test wypada na tle, już pomijając ten niepodległościowy z ubiegłego roku, na tle tych pierwszych edycji.
Pierwszy test był taki, to było zaskoczenie dla wszystkich, nie wiadomo było czego się spodziewać. Był dziwny, drugi był dla mnie, szczerze mówiąc, drugi był najłatwiejszy, natomiast w tym roku no, stopień trudności wzrósł. No, widać to też po wynikach, które były, te 72 punkty, no to w poprzednich, w pierwszym i drugim teście prawdopodobnie mogły nie pozwolić nawet na awans do dziesiątki.
Panie Jacku, proszę powiedzieć, jakie emocje towarzyszą panu, który słyszy, że no jest zwycięzcą po trzech etapach, bo to pierwszy etap, który pisze cała grupa, później przychodzi 10 osób, które uzyskuje najlepsze punkty i później Kolejny, już ostatni finałowy etap. Jak pan przeżywa te emocje jako trochę taki, przepraszam za wyrażenie, weteran? <laughs>
Znaczy w tym roku sobie zanotowałem wyniki po drugiej serii, więc i odnotowywałem wyniki konkurentów, więc wiedziałem, że zależy wyłącznie ode mnie to, czy załapię się do tej pierwszej trójki na pudło. No i udało się, jako jedyny odpowiedziałem na wszystkie trzy pytania. Po prostu w momencie, kiedy komisja stwierdziła, że odpowiedziałem na trzy pytania, wiedziałem, że wygrałem.
Fantastycznie, czyli takie trochę na zimno też kalkulacja.
Natomiast to było tak... Tak, bo trzeba liczyć zawsze, na ile pytań trzeba. Jest ten luz. Okazywało się, że wystarczy, że odpowiem na jedno, już załapię się do trójki, no więc troszeczkę napięcie maleje, no bo już miejsce w pierwszej trójce jest miejscem bardzo zaszczytnym. Natomiast no tutaj to była taka podróż z piekła do nieba. No. Po pierwszej serii no te 72 punkty to było słabo.
Nie zachwyciły pana na 100 możliwych.
No nie, spodziewałem się, więc musiało tam być sporo pułapek, muszę sprawdzić te pytania dokładnie. Druga seria już była lepsza, bo na te 15 pytań, no chyba miałem jeden z lepszych wyników, miałem 9. To też jest dobre, ale strzały się nie powiodły w drugiej serii. Natomiast w trzeciej pytania udały się idealnie.
100 na 100% pan wykonał w trzeciej serii.
Tak.
Panie Jacku, dobrze, gdyby ktoś chciał pana zdetronizować w przyszłym roku, <laughs> to co pan poleci, od czego powinien zacząć swoją przygodę?
No zapraszam. Każdy może. No tego, co ja zacząłem na pewno tak 50 lat temu, jak się nauczyłem czytać i pisać. No, od czytania wszystkiego, co wpadnie w rękę, chodzenie po mieście, sprawdzanie, co to jest ta rzecz, którą widzimy, budynek, jakieś inne miejsca, sprawdzenie właścicieli tych budynków w okresie historycznym, co się wydarzyło i tak dalej.
A, no tak, dobra odpowiedź.
No zbieranie wszystkich ciekawostek, co to się zbiera. No, czy dla mnie, szczerze mówiąc, najtrudniejszym okresem no jest ten po roku 80., gdzie są te pytania, które są no, często zaskakujące z tego powodu, że człowiek żyjąc w tym już nie bardzo zwraca czasem uwagę na fakty, które otaczają go bezpośrednio. Także myślę, że w tym było najwięcej błędów.
Gratuluję i jestem pod wrażeniem pańskiej wiedzy i tego, że po raz kolejny udowadnia pan ten swój wysoki poziom zaawansowania, jeżeli chodzi o wiedzę bardzo szczegółową i rozległą wiedzę o Tarnowie. No i co? Przedstawiamy Państwu zatem prawdziwego, lokalnego patriotę, pan Jacek Litwin, zwycięzca wielkiego testu wiedzy o Tarnowie. I dziękujemy za dzisiejsze spotkanie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.
Na program zaprasza www.kulturatarnow.pl. Tarnowski kalendarz wydarzeń kulturalnych.